Teraz moja kolej. Wlewam połowę mleka do jednego blendera i połowę do drugiego. Otwieramy syrop czekoladowy. Wyciskamy do mleka. A do drugiego blendera wkładamy łyżkę dżemu jagodowego. Teraz do pierwszego blendera dajemy łyżkę Nutelli. Zamykamy i mieszamy. Gotowe. Teraz wlewamy do szklanki czekoladowy, a potem jagodowy koktajl. Pięknie. Dekoruję całość ciasteczkami Oreo i robię oczy z M and M'sów. Wkładam słomkę i mamy to. Och, Deni, na pewno nie wygrasz. Zwycięstwo jest moje. Dodaję mleko truskawkowe. Gotowałam już kolorową tapiokę. Zapach jest niesamowity i smakuje super. Przelewam napój mleczny z tapioką do szklanki. O tak. Gotowe. Jak ci się podoba? A może być. Co to znaczy może być? Mój koktajl jest o wiele lepszy niż twój. Zepsuję ci go. O nie, mój koktajl! Ojej, wygląda na to, że mały Dani będzie płakał. Nie zostawię tego tak. Też zepsuję ci koktajl. Rozlałem go. Wcale się ciebie nie boję. Jak mogłeś? Tak się starałam. Wasz czas się skończył. Przechodzimy do degustacji. Zacznij.